Dasz,
Ej, to jest jakaś kurwa koza.
No jest, jest i ona, i zobacz jak się nazywa, zobacz jak się nazywa.
dasz, dasz, dasz mi, za, dasz mi zaproszenie? Dasz mi zaproszenie?
Nie trzeba mieć zaproszenia.
Ej, zajęłem jej strzała, ale żyje.
Zobacz jak się nazywa ta koza.
No gdzie?
No z przodu. <laughs>
Haha. To niezła kurwa koza. A, bo ja jestem GOAT. A, dobra, czyli great of, e, great of all time.
Greatest.
Greatest.
Greatest, jak, e, jak e, ten, Michael Jordan.
Dobra, widzowie, dzisiaj e, p-, e, patrzcie, mamy tutaj takie coś, radar. Musimy dopłynąć tutaj, tysiąc trzysta dwanaście metrów, w tamtą stronę, więc musi nam się udać, tam jest cel i nie wiem, czy, mi się, czy nam się to uda. Ostatnio nam się nie udało, ze względu na to, że po prostu było... Był de-, y, deszcz, chciałem powiedzieć. Y, nie deszcz, tylko wiatr.
Wiatru nie było.
Właśnie, widzowie, bo nie widzieliście u mnie, patrzcie. Mamy kurwa tak, zrobiłem cozy lampki, podoba wam się?
E!
Mega fajne. I tutaj jest, proszę państwa, magazyn. Jest wszystko oznaczone. Drewno, kamień, liście, plastik. Tutaj tak wygląda. Tu jest, zobaczcie, tu jest y, farma. Pyk. Zbiorę sobie arbuzy. Tak wygląda farma. Tu jest śmietnik zrobiłem. Tutaj takie, że można wymieniać na monetki. No, także jest w k***e duże, nie? Tu palmy są, a tu jest y, dobry P T. Tak. Mój drogi Dzinoldzie, to co? Próbujemy.
Wyspa przed nami!
Halo?
Ale on, ona jest chujowa, imo. Po,
Co? Ty mnie
Skąd ty wiesz?
powinniśmy płynąć... Po, tak, słyszymy teraz.
słyszysz?
Powinniśmy płynąć do tego celu. Powinniśmy popłynąć do celu.
Do czego?
Chodźcie tutaj.
Hm.
Patrz. Tu.
Jak, jak? Powtórzyłbyś to ostatnie słowo?
Do celu. Tu masz w prawym dolnym rogu, widzisz? tysiąc trzysta trzydzieści, tysiąc trzysta trzydzieści dziewięć metrów.
Halo, odbiór?
Kotwica poszła...
Ej, co wy tu jakieś k***a kotki porobiliście inne gówna?
To są, to są kotki szczęścia, człowieku.
To jest jakiś kult, ku...
Dzięki nim się nie, nie pójdziemy na dno.
Ja jestem... Ja...
Ja postawiłem trzy chyba na statku.
Ja jestem katolikiem i czuję się ura-, urażony. Dobra, czy my płyniemy w ogóle, ku...
Nie, stoimy w miejscu, k***a, no.
Ale dlaczego?
Nie, ze mną jest dobry Press.
Dobra, słuchajcie, weźcie, weźcie, zróbcie wiosła. Skoro nie możemy przepłynąć, to kurwa sami to zróbmy.
Ja mam wiosło.
To chodź tu, płyniemy.
E, ryby się smażą jak coś.
Ała. Bardzo dobrze. Nie dawajcie więcej ni-, niż jeden żagiel, bo nie działa? Jak to kurwa? Przecież zapi***my w chuj szybciej, jak, jak zrobiliśmy więcej żagli.
A.
Masz słabego neta czy kompa, że streamujesz takiej jakości? Zwykła ciekawość, nieuszczypliwość, spokojnie. Mam dobrego kompa, ee, tylko że po prostu... Jestem po prostu technicznie obeznany i e, na Twitchu nie da się mieć e, prawdziwego sto osiemdziesiąt p, ponieważ Twitch, e, no oczywiście, że tak, no zapytaj starych techników, o, żeby mieć prawdziwe Full H D, to Twitch nie obsługuje takiego bitrate'u, żeby mieć prawdziwe Full H D, więc nie opłaca się w ogóle streamować tysiąc osiemdziesiąt p, bo dziewięćset trzydzieści sześć jest stary jakby dla oka ludzkiego, nie, nie wiesz, jakby nie, nie widzisz różnicy, ale jest o wiele lżejsze do, dla enkodera na ko-, dla, dla kompa.
Jak to nie?
Dobra, w ty wiosło ja idę sprawdzić, czy my się zbliżamy do tego celu. Kapitanie!
Mi się wydaje, że my w drugą stronę w ogóle popłynęliśmy.
Nie, jest dobrze. tysiąc, tysiąc pięćdziesiąt dwa metry, czyli przepłynęliśmy ile? sto metrów.
dwieście pięćdziesiąt. Nie, dwieście pięćdziesiąt było tysiąc trzysta.
Tak? A, dobra.
Ta.
Ale strasznie wolno płyniemy, k***a. Wiatr nam nie sprzyja. Aha, bo k***a ten... Widzowie, ten cel jest k***a ustawiony, ten tutaj, ten aktywny? Ja pier... Dobra, ej, źle płyniemy.
Nie, nie.
Mać!
Szkoda, że Merghaniego nie ma, bo mu porozwalał te wszystkiego budowlę.
<laughs> Nie rób tak. Nie, weź, bo on się tak starał, człowieku.
Ja koszę palmę.
Prosta.
dziesięć godzin życiówka? Co ty gadasz? dziesięć godzin to jest nic w streamowaniu, człowieku. Ja dzisiaj to będę z dwanaście siedział plus minus, albo i więcej.
O, dobry streamer z ciebie.
Co?
Ale spokojnie, nie, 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 nie chcę, nie, nie chcę rajda jak ten.
Dobra, dziewięćset metrów mamy tylko, zajebiście.
<laughs> Jakoś jakby to mówiłeś na niego?
Jak on się nazywa, kurwa?
Ba <laughs> Jak on się nazywa?
Nie, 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 tylko...
A tam. Nieważne.
Jak on ma, kurwa, zapomniałem już.
Nie, to chodzi o to, że ty tylko wczoraj jakoś tak nazwałeś.
Random jebany. Yy, ten, Sknerus.
Knerus, o, a nie, że jak on się naz...
Stary, ale on się, a wiesz, a wiesz jak on się na mnie wkurzył? Bo stary, ja zrobiłem...
Ale też bym się, ale ja mu się nie dziwię, bo on miał czat roz... przez stary godzinę.
Wiem, przez, stary, przez dwie godziny!
Jakby to było, trwało pięć minut po rajdzie, no.
Przez dwie godziny, bo ja mu zrobiłem rajda sześć koła osób i stary mu spisali tak. Pisali mu tak, Steryc, Sknerus, Buratino. <laughs> I kurwa.
No dlatego ja mu się nie dziwię w ogóle, że się wkurzył, ja też bym się wkurzył.
Nie no, dostaje pieniądze, kurwa, jałmużnę stary, o którą prosi i jeszcze narzeka, nie, nie no, masakra. Nie no, wiadomo. Właśnie tak, widzowie, my jesteśmy, że tak powiem, kolegami, tak? Wyznaczamy tutaj granice, jeśli tutaj y, bandurze coś nie pasowało, to od razu sobie to mówimy, tak? Y F L to rodzina.
Ej, ale to już w takim etapie gierki, jak my jesteśmy, to co można robić dalej? Widzowie, wy wiecie, albo...
No stary, fabuła, fabuła, masz fabułę całą, teraz masz, zobacz na te, masz chłopie, my jesteśmy już na trzecim, y, na pierwszym, a my, my dopiero jesteśmy na pierwszym tym, na pierwszym chapterze, wiesz?
Ojciec jest.
Parę bossów? Tu są bossy?
Tak, tak, są bossy normalnie. No mówię ci, to jest, to jest k***a w chuj rozwinięta gierka akurat.
Ale jajca. Stawiasz domy drewniane?
Coś podniosłem.
Ile kosztuje postawienie, postawienie drewnianego domu sto metrów kwadratowych?
A co, a chcesz coś postawić?
Nie, bo widz yy, mówi, że właśnie jeździ i stawia...
A no tak, bo ty deweloperką się zaj- zajmujesz, zapomniałem.
Nie, nie, no po prostu tak yy, czysto orientacyjnie pytam, tak? Na przyszłość.
Rozumiem, czy, czy...
Ej, glinę też zbierać?
Ta, zbieraj, czy warto po prostu zainwestować, rozumiem.
Nie, tylko po prostu jestem ciekawy, jakie są koszty postawienia czegoś takiego.
No tak, rozumiem, jakby nie musisz się tłumaczyć, przecież to nic nie jest nic złego, że inwestujesz pieniądze, które zarabiasz na Twitch T V.
Ej, dobra, kurwa, yy, nie, dobra. Zaraz ja powiem, co ty...
Kupuję, kupuję mieszkania, teraz działki, kurwa, jakieś.
Zaraz ja powiem, co ty we, Wro- we, we, we Wrocławiu zrobiłeś.
<laughs> Co, co zrobiłem we Wrocławiu?
No co zrobiłeś we Wrocławiu?
No, kupuję, kupuję mieszkanie.
Czy ty mówiłeś o tym? Nie, nie, chłopczyku, ty już je kupiłeś.
Nie, jeszcze nie kupiłem.
Dobrze, a powiesz, czy było jakieś dodatkowe finansowanie tego mieszkania?
No, na pewno chcę większość z gotówy kupić.
Laskę od tyłu wsadź jej nagle wróci się zszokowana, ty wyjmij palce obsmarowane gównem i narysuj jej kółka wokół oczu.
A ja, stary, nawet nie mam metra kwadratowego we własnym pokoju teraz. Znaczy nie własnym, bo to jest wynajęte, rozumiesz? A ty
A!
Podciagnij szybko portki i spierdalaj, żeby wściekły szop cię nie dopadł.
jesteś bezszel, bezczelny i mi mówisz, że ja stawiam jakieś domy i mieszkania kupuję. No.
No ale to, ale przecież ja nawet nie kłamię, kurwa, nie rozumiem.
<laughs> Nie no. Chłopie, ale to nie ja mam dramę co tydzień i robię na tym...
<laughs>
<laughs> Robię na tym cash, tylko wiesz.
<laughs>
Dobra, ale ty też jesteś takim jakby, trochę jednak korzystasz z tego, tak?
Co?
No tak, tak, jesteś, chapiesz
Papież, papież.
Ja z tego nie korzystam.
troszeczkę.
Papież to.
Chłopie, możemy sprawdzić statystyczną analizę i zobaczymy momenty, stary, momenty, w których ja miałem wzrost i kto analogicznie dostał wzrost.
Ale... Ale ja, ale ja, ale ja nie, ale... Ale ja w ogóle jakby... Yy, Nie bazuję na tym.
O. A, no oczywiście, że nie, nie, jakby nie musisz bazować, to dzieje się automatycznie i powi powinieneś być z tego zadowolony przecież, ja nie rozumiem, czemu ty narzekasz.
Nie, nie, dobra. Włącz Friendly Fire. Mam osiemnaście lat i mieszkanie, frajerzy, tak? A ile, ja kiedy ci tatuś przepisał? Bo to jakiś tabaluga pięć sześć kurwa pisze.
<laughs> Dobra, e, panowie, mamy sześćset metrów tylko, ku...
W Simsach.
Dobra, lecimy, ej, czekaj, gdzie to jest dokładnie?
Odstawił. Czekaj.
Tam się patrzę, okej, tam gdzie palmy, dobra.
A Bandura kupił Mercedesa i mieszka ze starymi? Nie, Bandura mieszka ze swoją narzeczoną i z dzieckiem. To wy kurwa pierdolicie w ogóle, gdzie wy się kurwa respicie kondony? Bo nie wiem, jak kurwa trzeba być w takim roz... żeby takie coś pisać. Ja pierdolę, nie? Gdzie wy macie spawna, kurwa? Bo to trzeba zlikwidować, trzeba to na pismo jakieś kurwa dać, ustawę, coś. Przeciwdziałaniu debilizmu w Polsce. Ale mnie rozwścieczył.
Panowie, sześćset metrów!
Ja miałem kiedyś czyraka na dupie.
Co miałeś?
Co ty gadasz, kurwa?
Czyraka.
Co to cierak?
Czy rak, kur...
Czyrak, kretynie!
A, <laughs> cierak.
O tak, czy mieliście raka?
Cierak.
Czy mieliście raka?
Nie raka, nie powiedziałem raka, powiem,
Czy mieliście raka?
Czy miałem, miałem czyraka na dupie i nie chciałem, żeby mi go mama wycisnęła.
ja powiedziałem cierak, nie rak.
I jak kiedyś sikałem, to mnie babcia dorwała. Jak mi ścisnęła chłopie poślad, to normalnie jakbyś yy, odkręcił yy, kurek z kranem na maksa i krew sikała po całej tej, bo to jest taki ukrwiony jakby syf.
Ja pier... O.
A jak to się robi?
No jak? No,
To jak się robi? No wyciska się jak syfa, tylko że to jest taki z ropą i tak dalej.
A jak, z czego to się robi? Czemu tak ci się zrobiło?
no z potu, kurwa, może.
Bo miałem czyraka.
Z czego to się robi?
No, ale...
Bo miałem czyraka i...
To się dogadali.
On miał...
Ale co ty kurwa gadasz? Jak z czego to się robi? Kurwa, z piasku i z wody, człowieku.
On miał czy... <laughs>
I musisz mieszać, no. Co, co ty...
No nie, w sensie jemu chodzi... Cho, jaka była konsekwencja tego?
Pisz se...
Co zrobiłeś, że to się zda...
Ja, i, no, że ci...
że... Że wiesz, że...
No nie wiem, a jaka jest konsekwencja tego, że ci pryszcze na mordzie wyskakują?
No...
No kurwa, bo pierwsze słowo, słowo czyrak słyszę.
No różne, czasami jedzenie na przykład, czasami
No dobra,
Dobra, włącz,
kurwa no...
dobra.
włącz Friendly Fire, bo go zajebię.
Ej, widzowie, odkryliśmy coś.
Ale jakiś wycieczkowiec, kurwa, patrz, dawaj go.
Dopływamy.
Wyciecz, wycieczkowiec.
Wyciecz, wycieczko...
H P, ty masz tryb życia chyba, wycieczkowiec.
Ale serio, to jest wycieczkowiec.
Po, o, o, po obcych waginach. <laughs>
Mo... Mork to
Nie, no nie mogę, dzwonię,
Dobra, ja
ruchać, mork to
dzwonię do Multiego, czekaj, dzwonię
już, ja
ruchać, pogił.
do Multiego, bo nie mogę, nie mogę.
kończę. Ja już kończę, bo to jest przesada.
Mork to ruchać, pogił. Panowie, macie, macie ten, bo tu nie wiadomo, czy coś nie będzie czasem, kurwa.
Tak, idź morka.
Nie.
Tu się silnik zdobywa, piszą.
Ej, tu meta, dużo, dużo metalu tu leży na, na ziemi, można podnosić wszystko.
O kur... Ale uważajcie, żeby tutaj ktoś nas nie zabił, stary. Ej, tu jest creepy w chuj.
Ej, znalazłem crowbar,
Ej, łom!
Ej, łom!
e, łom znalazłem.
Łom! Łom!
Dyktafon!
I dy dyktafon! A to, to ja to znajduję, czy wy?
Coś użyłem, coś użyłem!
Ja.
Coś włączyłem. Patrz, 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 notatkę mam!
Pa, mogę...
I heard from the captain we're
Ty,
Cio, cio, cio!
heading to one of the high-rises
pa, używam tego, patrz.
Czekaj, czekaj, mo- cio!
down south. I can only hope you come to your senses and follow.
Dobra, wyjechać. Tam jeszcze skróty
O, o, Dzinold, Dzinold, uważaj!
Co jest, co jest?
Szczur, szczur!
Kurwo głupia. Jaki, jaki k***a szczur?
Uciekaj!
Walę mu strzałę!
Kurwa!
Odejdź, odejdź!
Jaki k***a?
Zamykaj, zamykaj, masz!
Pijana, pijana!
Ja pierdolę, zaj... Na go! I mamy go! Mamy go, dobra!
Ale się zląkłem, ja pierdolę.
Jak się k***a przestraszyłem! Ej, dobra, ej, dobra, panowie, mam latarkę na czole, patrzcie! Zapomniałem o tym.
Ej, kratę jakąś znalazłem. Odpadki, zawias, odpadki.
Ej, macie, macie ten, yy, nożyce do, do metalu? Patrzcie, tu jest szafka
Nie.
Nie, pierdol się.
zamknięta. Bolt cutter potrzebny jest.
Dajcie mi deski, jak macie przy sobie. Masz deski, młody M?
She stinky cheese, yikes!
Eee, cztery, chcesz?
Tu jest potrzebny, tu jest potrzebny niebieski klucz.
Obcęgi musimy zrobić.
A nie, mam, mam dwadzieścia, ale nie mam obcęgów.
A można skraftować? Obcęgi.
Czerwo...
Mam czerwony klucz, mam czerwony klucz.
Okej, okej.
Jest potrzebny też niebieski do drzwi, który minęliśmy już.
No, widzę, widzę, to jest...
Śruba, zawias.
O kur...
Srachichi.
Zbiornik paliwa. Notatka.
O.
The yacht is ill prepared for this journey.
Jak nie nadaje się do podróży. Ej, mam zbiornik paliwa, stary.
Otworzyłem coś.
Great dolls here, no space for supplies.
Czyli pewnie będzie można, stary, wykraftować ten, yy, silnik.
Ej, część mechaniczna.
Pulls our way to the dock. As a military, Olof would at the very least be
Dobrze, dobrze, dobra, trzeba to zlutować.
Ul...
Mam, mam te...
O,
O
able to
obcęgi!
kurwa, patrz.
There
Są obcęgi.
Tu patrz.
is so large,
Gdzie?
O kur...
Tu patrz, ile...
unnervingly large.
Wymagana pięć części.
Pięć części mecha... Ale co, a co,
Really have a
Okej.
musimy znaleźć pięć części i dopiero to będziemy mogli podnieść?
reputation among the Lockean supplies.
Tak, tak, czekaj, potrzebujemy pięć części mechanicznych, jeden kabel elektryczny, jedną zapalniczkę, jeden zbiornik paliwa, jedną kulę. Zbiornik paliwa mam. A, pod T są itemy, bez kitu, zobaczcie.
Ej.
Pod T.
A no faktycznie. O i tędy masz.
Ej, dobra, to jest po...
Chyba nie da się tak.
Ej, dobra, musimy... Uważaj, uważaj, stary, musimy znaleźć wszystko. Ej, to jest creepy, nie? Jak ja bym nie miał tej latarki.
Ej, coś tu, coś tu biega, coś tu biega.
Gdzie? Cześć, cicho, cicho,
Ja
Tu szczur gdzieś
cicho,
idę się
biega.
cicho, cicho, cicho.
napić.
Nie, chyba nie. Co to było?
Ej, znalazłem coś. Część mechaniczną znalazłem.
Dobra, zajebiście. Yy, kulę mam, mam kulę. Mam notatkę. Drzwi są zamknięte z drugiej strony. Dobra.
Ty, a, a, a zboostować cię? Skoczysz na mnie po głowie? Patrz tutaj.
No, na luzie.
A.
Dawaj.
Dawaj, ładuj się tam.
Czekaj, stój.
Mów, co tam masz.
Nie da się tak zrobić. A dobra, ja mam buga.
Drzwi są zamknięte z drugiej strony, stary, nie mogę wejść.
Aha, no dobra.
Tu jest jakaś skrzynia na górze, ale mam esse. Mam esse, ziomuś.
Ale mam S.
Ej, dobra, e, tu są skrzynie jakieś na górze, ale nie ma tutaj przejścia, stary. Trzeba jakoś w środku znaleźć chyba.
Ej, tu są, tu, tu są schody. Tu możesz... A, szczur!
Kurwo głupia. Gdzie, gdzie, gdzie?
Tu, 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 wróć tam, gdzie byliśmy to wcześniej. Wróć na pokład, do basenu. Goni mnie.
Dobra, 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 dobra. Jestem, jestem. Gdzie jest szczur?
Tu jest, patrz. Tu, tu, tu. Tu biegał.
Gdzie?
A tu jest.
Za, na p... na p... Dobra, ej, dobra, zgubiłem się.
Potrzebujemy czterocyfrowego tego.
Kod, kod czterocyfrowy.
O, o, o kurwa mać!
Safe tu jest.
Ja pier...
Miesiąc. Mega mi miło, że przedłużasz współpracę.
Dobra. Dobra, jestem stary, jestem stary z drugiej strony. Jestem, jestem tutaj na górze. Dobra, mam coś. Mam kratę. Dobra. Aha, tu nie ma żadnego... Dobra, mam część mechaniczną. Wymagany jeden podnośnik. Ej, tutaj coś jest w ogóle, jeszcze kolejne są piętra. Mam kartę magnetyczną, dobra.
Cztery.
Tam jedno było przejście takie, które trzeba było otworzyć kartą magnetyczną, więc ja to zrobię.
Drzwi zamknięte z drugiej strony.
A! Ja p***le!
Okay.
Kurwa mać!
Co?
No nie jest te szczury, kurwa, jumpscary jakieś p***le robią.
Co?
Ej, dobra, ma, mam stary ten.
Okay. Mam.
Zielony klucz mam.
A te drzwi co są...
A, dobra, załóż.
Gdzie jest zielony klucz? Gdzie, gdzie zielony klucz?
Już od...
Wyż, piętro wyżej musi wejść.
Okej, już otworzyłeś, nie? Bo to ma jakby globalnie.
A, otworzyłem, no tak. No, no, no.
Dobra, y, potrzebujemy jeszcze niebieską, niebieski klucz potrzebujemy. Gdzie ty jesteś, Mork? Ku- Jak ty wszedłeś do góry?
Masz schody.
Aha, faktycznie, faktycznie, dobra.
Masz czy nie?
Wymagana jedna bomba, żeby tu przejść jeszcze wyżej. Dobra, e, potrzebujemy niebieską, niebieski klucz. Masz ten niebieski klucz, czy nie?
Ale mam S.
Ej, dobra, a my otwieraliśmy w końcu to tymi obcęgami? Czy nie?
Tak. O, o, obcęgami...
Co to?
Co to było? Kadłub
Nie wiem.
Piorun?
statku ociera się o skały. Aha, dobra, bo to są nagrania, bo to są nagrania, to są nagrania.
Do szału.
Potrzebowaliśmy kulę, tak?
Chyba ta.
Zbiornik paliwa, zapalniczkę i pięć części mechanicznych. To mamy wszystko.
Bombę trzeba zrobić.
To poczekaj na mnie.
Ta bomba.
Poczekasz na mnie?
No czekamy, czekamy, luz.
Poczekajcie na mnie. To jest na dole, nie? Już schodzę.
Gdzie to jest? Na, na, na...
Tu szczurów biega człowieku teraz.
Na samym dole to jest chyba. Dobra, ej, ja już jestem na, na tej miejscówce, chodźcie.
Dobra, ale ich porobiłem.
Widzowie, uwaga, wielki moment. Big moment.
No czekaj!
No to czekam, no czekam, spokojnie.
A gdzie ty jesteś?
No na samym dole, no tam gdzie trzeba to skraftować.
Też Dzinold.
Robimy to, uwaga.
Tra o!
Podnośnik
A, ale żeśmy narobili.
i bomba, dobra.
Bomba, dawaj ją.
Czyli teraz do góry wracamy i najpierw podnośnikiem otwieramy w restauracji, a później...
Tak. Warto było iść to zobaczyć.
Tak, warto było, widzowie. Potężny moment.
No ale multi powiedział właśnie, żebym się nie mutował, to żebym se gadał.
No, dobra, mamy otwarte, patrzcie.
O, co jest? Ale nie ogólnie. Ja...
Co ci dropnęło?
<gasps> Aha.
Cities in the Blue, calling the cost of the project's realization
Biofuel, bolty, hinge.
Dobra, to teraz co?
Ojej.
Bombę wypier...
immediately to rumors regarding the
Ta, bombę tu chodź.
Dobra.
modification of his personal yacht. When further asked about the floating city project,
Możemy... Możemy, widzowie, sralnię zrobić.
O kurwa, sorry, uciekaj, podłożyłem, uciekaj.
Let's go!
Zapomniałem, to globalny k***a jest.
Siemano! Ło kurwa, dobra, co my tu mamy? Notatka. Jest! Mam projekt silnika! Zajebiście! Dobra. Mamy projekt silnika. Ja p***a. Balboa Island. Ej, mamy kolejne koordynaty! Mamy kolejne koordynaty. Zajebiście.
Dawaj.
Dobra, dobra, mamy to, widzowie, patrzcie. Silnik i k***a ster. Let's fucking go. Dobra, teraz sprawdźmy, co, jak to możemy...
Ej, napij się, napij się tego, bo przyrządziłem taki specjalny dla ciebie.
Srebrne smoothie? Co to jest?
Napij się.
Co to k***a jest? Stary, to są jakieś żygi wpłynie, k***a.
Boosta ci daję. No pij, kurwa, no. Starałem się.
Ej, smaczne nawet. Dzinold, masz sztabki?
Mamy...
Ile masz sztabek, Dzinold?
E, cztery.
No to, stary, to czemu ty mi nie dajesz, k***a?
Ale ja mam sztabkę metali.
Sztabki metalu. No tak!
No.
Ja p***.
No to trzeba było mówić, stary, ja to cały czas miałem.
Zaraz mnie po... nie.
Jakbyś powiedział, to bym ci dał przecież. Niezły kurwa donosiciele jesteście.
Uwaga! Wielka chwila! Uwaga!
No i co żeś zrobił?
Aha, nie wziąłem tego? Wziąłem. Uwaga! Mamy silnik! Proszę pa- O ku... O ku...
Na i chłopak sagolik i wtedy on
Jakie wielkie to jest! No ja to nie wiem, stary, nie mogę nawet tego po postawić w ogóle. Gdzie to się stawia? O! Dobra, mam! Stawiać? Stawiać? Stawiam.
Dawaj.
Pa!
O
hat Use it sounds great.
Kurwa mać! I teraz...
Odpal to.
Czekaj, czekaj, zmień kierunek. Czekaj, czekaj. Zmień kierunek. Wymagane deska. Włącz silnik.
<laughs> Nie działa, kurwa.
No jak, no kręci się kondonie.
Nie no, chuj, stary, to nie powinno tak się kręcić, chuj.
Musi się rozgrzać.
Czekaj, bo on się musi rozpędzić, no. Przecież to jest diesel, kurwa.
Jak?
Z tej łopaty wyje i wypadł.
Debilu, tu jest napisane, że kurwa, jeden silnik obsługuje sto kratek, czyli jest za mało, musi być jeszcze drugi silnik, żeby działało, bo mamy za dużą tratwę, kurwa.
To wy te piętro z trawą, gdzie ta koza k***a siedzi.
Rozumiesz? Nie.
Na chuj ta koza tu, dobra, ja to wypi...
O M G, jest yikes.
Tamten kurwa, nie powiem kto. Jakieś kozy mu się wymarzyły.
Ale ogarnij się, stary. Nie, ja po prostu nie wytrzymam, nie, z nimi.
Zamknij się, zamknij się.
Kurwa, pomożecie coś, czy będziecie tak... Ja pierdolę, co wy zrobiliście z tą kozą? Merghani was zapi***, jak ona kurwa ucieknie. Jesteście debilami, nie? Macie, macie pnącza? Bo trzeba przepalić je.
Co to jest pnącza?
Glona w, sens, w sensie. Macie glony?
Eee, nie.
Nie mam.
A, pi...
Mam sztabkę miedzi.
Mam wrażenie, że nic nie mamy, stary, nie? Bo ja kraftuję ciągle.
No glonów nie mamy.
Kraftuję ciągle.
Skąd mamy mieć glony?
No, kurwa, nic nie robicie.
Nie no.
Dobra, co dzisiaj skraftowałeś?
Prze, prze, przeproś mnie.
Ja?
No.
Metalową włócznię.
Wow, mega, kurwa. Ja pierdolę, nie.
I rekina zabiłem.
Stary, zajebiście, stary.
<laughs>
Stary, a masz ma masz maź? Masz maź na sobie?
Mam, mam, no.
To daj.
Ja
Nie wiem,
Nie mam.
mam wine goo na sobie.
stary, twoi widzowie mi muszą pisać, że ty masz itemy, które ja potrzebuję, kurwa. Przychodzą i mówią tak, on ma maź.
To mam? Zbliżamy się multi, czy nie?
Kurwa, kotwicę byś może podniósł może, zanim, zanim byś kurwa, to zrobił.
A na, a na, a na chuj wy kotwicy zaciągacie?
Może dlatego, że... Ja pierdolę, może... Dobra. Nie, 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 nie. Nie wytrzymam.
Dobra, narak. Odpływam, człowieku, stąd.
Mork, co ty kurwa robisz? W którą stronę, debilu jany?
No wiatr tam wieje.
Ale kurwa, mamy płynąć w drugą stronę, na chuj dajesz...
A!
Ja pierdolę. Nie, źle, kurwa mać.
Tobie, tobie lekko chyba banie przewiało, co?
Dobra, zostaw, zostaw, stronę.
To po co, to po co tam jest od wiatru w takim razie?
Kurwa, bo wiatr se wieje, a my chcemy w inną stronę pojechać, więc musimy wiosłować.
Nie świecisz czy sobie. Mów od razu, kazałeś mi sprawdzić kierunek wiatru, to sprawdziłem, no.
Nie, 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 chodziło mi o to... Ja pier... Dobra, dobra, nie.
No teraz rozumiem, teraz rozumiem, trzeba było...
Multi, przybliżamy się, bo ja cały czas chyba dobrze wiosłuję mega.
Już, już ci, już ci... <laughs> Czekaj, czekaj. A, myśl...
Weź tam, weź tam luknij.
Myślałem, że ten... Tak, dobrze wiosłujesz, pomóż mu! To jest właśnie muzyka z życia Dzinolda. To jest właśnie jego proces myślowy. On mówi tak, powiem, powiem coś mądrego.
A gdzie tam, co gra?
<laughs> On pierwsze co robi, to idzie do kozy na górę.
Serio poszedł do kozy?
<laughs> Od razu wszedł na piętro, człowieku zrespił się na tratwie i poszedł do kozy na górę.
Ja mówiłem, że on coś, on coś ma z tą kozą, człowieku.
Ty mówisz, że go, co ty mówisz, że zabiliśmy kozę, kur...
No właśnie nie wiem, po co ty mu tak piszesz.
Po chuj tak robiliście.
Sieje, i, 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 sie, i siejesz, kurwa, ten.
A to nie zajęliście jej w końcu?
Nie!
No nie!
Aha, dobra, uratowaliście, myślałem, że wyjęliście ją, kurwa, debile. Nie wiedziałem.
Morkiej tylko wylizało Orona.
Siema, siema Mergano.
Witam.
Witam.
Co jesz? Co jest smacznego?
Kanapki. Ej, a co tutaj?
Silnik zrobiłem, stary. Dwa silniki zrobiłem i teraz y, próbuję ster zrobić.
Ja p***ę sobie wszystko przypisuję.
No kurwa jeba.
Ja zrobiłem dwa silniki.
Ta.
Ja zrobiłem dwa silniki, więc sobie nie przepisuj, kurwa, na rekina.
Są te silniki?
Chwalę się, bo Merghani był jedyną osobą, która wcześniej kraftowała, tak? To przejąłem jego stery, a ty kurwa yy, nic nie robisz. Fajnie kurwa działa. Jebane ścierwo pierdolone.
Super kurwa. Mega kurwa działa, nie? No co to kurwa jest? Trzech potrzebujemy? No jak kurwa trzech? Mówiliście, że dwa tylko, no! O kurwa, jak płyniemy szybko teraz!
Co zrobiłeś?
Yo! Działa silnik!
Co zrobiłeś?
No kurwa, trzeci silnik został postawiony. Zapier...
Gdzie ten trzeci? Ej, kurwa, patrz na tą wyspę.
Ja p... Ej, dobra, to jest pojebane, nie? Dobra, to jest grube, nie? Ja zapiszę świat może. Ej, dobra, ja może sobie zmienię ustawienia graficzne, kurwa, bo może nie zlaguję gry. Ups.
Nie kosi mi drzewa, coś się stało.
A, nic się nie stało, stary, wiesz?
Coś się...
Lekki lag.
Halo.
Halo?
Co jest, co jest, mordeczko?
No bo palm nie da się kosić w ogóle.
Nie da się kosić...
Gra stanami.
Nie da się kosić palm. O, i już jest git.
<laughs>
Nic nie zrobiłem. Aha, nic się nie zmieniło. Nadal, nadal pięć F P S-ów. Okej. Nie wiem, po co są ustawienia graficzne, skoro kurwa nic się nie zmienia. Kurwa, podpłynęliśmy chyba ze złej strony, co?
Ale chyba wejdziemy tu, cześć, dobra.
Wejdziemy tu? Dobra, to czekaj, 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 muszę... Dobra, widzowie, zaczynamy.
Bo nie wiadomo, czy wejdziemy, sprawdzam. Oj, chyba nie wejdziemy.
Nie wejdziemy?
No, nie ma chuja.
Dobra, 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 dobra. O kurwa, co to jest? Co to jest napisane? Watch out for bears. Ej, faktycznie. Ej, musimy zbierać te dzikie jagody chyba.
Ja pozbierałem kolejne, no. No, gdzie te niedźwiedzie?
Poczekaj, poczekaj, stary. Zrób mi...
Ej, to jakieś znaki, jaka ta wyspa musi być duża.
Mam, mam miejsce w... Co, co, co? Może chodźmy do tej, może chodźmy do tej wieży.
Ta wyspa jest duża, są jakieś znaki.
Do tej wieży chodźmy.
Ranger Station, chodźmy do rangerów na razie.
Dobra, dobra.
Bo tam może być broń.
A gdzie, a gdzie łysy?
O kur... uważaj, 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 uważaj.
O, o kur...
Cofaj się.
Dobra, idę do was.
Leży! Nie, nie leży? O kurwa. Dobra, mamy go!
Multi, co sądzisz o sytuacji Mili?
Zajebiście. Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem. Na mleku mam alergię. O kurwa.
Parkour.
Ale... E!
Dwa.
A to kuje? Jak się...
Ta.
Ty! Pa!
Traf.
E! Zanurzasz
Ej,
No i
się!
nie trafia! Paki bany hop.
Kurwa! Czekaj, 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 muszę odpocząć.
a.
Dobra, let's go. O kurwa! Jakaś stacja! Ej, patrz tu po prawej!
To jest Ranger Station, git.
Chodź najpierw do Ranger Station. Ej, co jest? Ty, pa!
Witam, witam.
Co to? Wymaga jedna żarówka.
Prze- Wymagamy
Musimy żar... Ej, rafiner biopaliwa mamy. Możemy robić. Zajebiście. Dobra, szukajcie itemów.
Notatka.
Co tu jest napisane? Wymaga jedna... Wymaga jedna piła brunc. Jedna piła brunc musimy znaleźć i musimy znaleźć... Dobra, potrzebujemy piłę brunc i potrzebujemy y, żarówkę. Nie wiem, gdzie ona będzie, ale czekaj. A czemu nie mam strzelać w dużego niedźwiedzia? Bo nie rozumiem za bardzo.
U góry mi się wydaje będzie pewnie ta żarówka.
Może. Ten duży niedźwiedź jest fabularną postacią jakby i macie na dwa hity. O kurwa, jak, jak ładnie tutaj jest, ty!
Ja jestem na górze.
Ale sobie ktoś tu chatkę kurwa zrobił.
Tu ktoś mieszkał między tymi tymi spał.
Ta, bez kitu.
Two months ago, ranger
Notatka kolejna.
Są tu jeszcze jakieś itemy?
station on Valgor handled the bear population and kept the relay towers of
O, użyłem coś! Włączyłem coś! Włączyłem chyba wieżę, stary.
Trzeba wszystkie pewnie włączyć.
Pewnie da, no. E, e, e!
Jeszcze do góry.
Dobra, ej, faktycznie, aktywne stacje przekaźnikowe, jedna z trzech. Czyli jeszcze dwie musimy.
Piłę znalazłem.
O, dobrze, ej, to wróćmy się tam do tego. Wróć się do tej pierwszej.
Do którego?
Do tej pierwszej. To pójdziemy razem i...
A to ty nie możesz tego zrobić?
Kur... Czekaj, bo ja poszedłem stamtąd, ale...
No ja już jestem praktycznie przy drugiej wieży.
Ale chuj. Dobra, dobra, to ja pójdę. O kurwa, niedźwiedź!
Gdzie ty jesteś?
Dobra.
Kurwa, jakiś dzwonku tu dzwoni. Jak ktoś na rowerze jeździł, człowieku. A, dobra.
I potrzebujemy jeszcze młot i klucz.
A jeszcze młot. I klucz.
Dobra. Dobra, to może najpierw to pozbierajmy po prostu. I e, jak to pozbieramy wszystko, to wtedy się wrócimy, nie?
O, widzisz tam most?
Aha, i trzeba go pewnie złożyć, kurwa, nie?
I ogólnie tutaj powinny być takie jakieś takie szafki jakby robotnicze i ja w tym znalazłem piłę.
Dobra, ale jest ciemno jak skurwysyn, nie? Nic nie widać. Z drugiej strony tak jakby trzeba. O kurwa!
Ej, ej, strzału!
O kurwa!
Ale odjebałem! Ale jestem szefem jebanym!
Jo! Ej, dobra! Genialne to było!
Ale jestem szefem!
Genialne to było!
Ja pierdolę! Nie wierzę! Nie wierzę, że ja wpadłem na takie coś.
Yo!
W tym momencie zostaję beatyfikowany po śmierci.
Nie no, to było dobre.
Czy kurwa, ja sobie mówię tak, a strzałem może, może się uda.
Fuj dobre. Fuj dobre to było. Ja bym kurwa nie strzelił nigdy, bo mówię, jak to, nielogiczne kurwa.
No właśnie, ja taki jestem.
O!
Notatka.
Dobra, mamy, mamy przewód paliwowy.
The kids are fighting.
Mam młot, mam młot brudasa jakiegoś.
No, dobra. Mamy przewód...
Tak pisało.
Widzę, widzę.
Tak było napisane, bo nie mówi się, że tak pisało, tylko tak było napisane.
Gdzie Merghani, bo mnie chwilę nie było.
Dobra. Wyjechał mu prąd w domu. Właśnie, mu, właśnie teraz mamy misję, że musimy te aktywne stacje y, uruchomić, żeby mu prąd w domu wrócił.
Ej, my chyba musimy pozbierać najpierw jeszcze, ta, tam jeszcze jeden nam coś zostało i dopiero tam wrócić do tej chaty, bo takie bieganie i wracanie cały czas z tymi itemami to jest huk.
Tak. Tak, tak, tak. Nie, no właśnie ja, ja chciałem powiedzieć, że najpierw chodźmy do tej, do tej drugiej tej, nie? Chodź, chodź, mostem wróćmy. Do tej drugiej stacji, uruchommy ją i...
I tam pewnie będzie ten item.
Ta, może być ten item, dokładnie. Dobra, tu uważaj, bo tu mi się wydaje, że tu może być stary, wiesz. <gasps> Patrz, tu są te robale!
Ocy.
Te świetliki, można je łapać! Kurwa, szkoda, że Merghaniego nie ma, bo on miał tą łapaczkę.
Ej, tu coś jest. Podnieś plaster miodu.
O kurwa.
Trzy plastry miodu mam. Ej.
Co?
Trzeba mieć tu jakąś yy, tą. Yy, maczetę.
A maczetę jakąś. Co?
Chłopie, tam musi być coś do jebania, nie?
Kurwa, nie, nie, ale nie mamy maczety żadnej.
Ale my nie odkryliśmy chyba maczety.
No, nie mamy. Dobra, znajdźmy ten relay station. Gdzie ona jest? Gdzie jest ta wieża? To nie jest tu?
No tu po prawej, no tak, tak, tylko musimy iść górą.
To jest ona? A, okej. Ty, ale my nie przejdziemy! Bo tutaj musimy przejść, przez to chyba, stary. Przez te pnącza.
Przez... Nie.
Imo, imo musimy przez pnącza, stary.
Górą?
Maczeta jest na czaszce. No wiem, wiem właśnie. A my musimy wejść, żeby się przedostać do szóstki. Ale nie jesteśmy w stanie, k***a, za bardzo. Nie wiem, jak zrobić maczetę. Rosa is mostly right, except when Diana says otherwise. Lydia makes the rules unless... Ej, znalazłem, stary, jakąś...
Kanapę, człowieku. Ale nic tu nie ma do wzięcia. Nie wiem, nie wiem gdzie, nie wiem jak pójść do tej czaszki. Ja nie wiem, w którym ja miejscu jestem, kurwa. Ciężko mi określić, w którym ja miejscu jestem. Ja nie wiem, stary, gdzie my mamy iść, kurwa. Nie ogarniam tego, nie wiem, w którym miejscu jesteśmy. Oni gadają, że żeby maczetę iść, to jest, kurwa, tam gdzie jest czaszka, tam jest maczeta, ale dla mnie to jest oznaczenie, kurwa, tego. Bo się zgadza, tu jest czaszka, tu jest szóstka. Dla mnie moim zdaniem to jest, kurwa, oznaczenie tego.
Chyba że zostawiamy tą wyspę na nexta. Jak będziemy w czterech.
Co?
Chyba że zostawiamy tą wyspę na nexta, jak będziemy w czterech.
No, no... No w sumie możemy niby, w sumie możemy niby, bo teraz...
I się przygotujemy wtedy. Bo w dwóch...
Bo teraz i tak długo to zajmie strasznie, kurwa.
No w dwóch to sobie możemy laskę nawzajem pociągnąć tam u góry z niedźwiedziem jeszcze go możemy zaprosić najwyżej.
Jebać Natsu siarę.
No ta, właśnie tak myślę, kurwa, że... I wtedy, i wtedy pójdziemy poszukać tej maczety od razu, nie? Dobra, ta, zróbmy tak, no, bo jest nas za mało, żeby, żeby wyfarmić nawet jedzenie tyle, kurwa, że to zajmie, zanim...
I w czwórkę, no. No i widzisz, i ty byś, byś myślał, myślał i byś tego nie wymyślił, stary.
No, dobra. Dobrze, że mamy ciebie, stary, wielki mózg.